No gdzie masz kompa?
Gram sobie w Minecraft.
Ej, Dominik, gdzie masz kompa?
Mu się komputer zepsuł.
Wypierdaj od komputera.
A, na złom trzeba go było dać.
Jak to mało świzdu, gwizdu, poszło w pizdu.
Świzdu, gwizdu. Nie chce mi się robić tego pola Grudziądzem, więc sobie go je namaluję. Pozdrawiam, świzdu, gwizdu. I w pizdu.
Mm.
Gwizdu, gwizdu, pole poszło z Grudziądz poszło w pizdu.
Dominik, ej, ej, Dominik randkuje tam. Widzę.
Tak było, nie zmyślam.
No, tak było.
Co?
Nic.
Lepiej, żebyś nie dowiedział się o tym, co on powiedział.
Okej.
No właśnie. Dominik.
No i tak na, na, na replayu zobaczę.
Daj.
Jakim replayu?
Dominik.
No mam replay w
Sam jesteś
Ej.
telefonie.
Antek, Antek, sam jesteś replay.
No.
<laughs>
Dominik, że tańczysz tam dla kogoś.
O czym ty gadasz, Antek? Ej, Antek, patrz, oporowy John Deere.
Naprawdę.
Ty, ja no nie, chciałem na dwa koła i nie, nie może zęba stanąć. Play, teraz, o!
Powracam do Minecraftu.
Pójdzie? No weź. Nie, nie, chc- nie, on coś nie chce zategować, powiem ci.
Ej, wiesz? Dominik. Jak tam na imprezce?
Siema, Chriso.
No.
Mam testę.
No imprezka, gdzie no? No imprezka.
Idzie.
No a jak?
Congo.
Siema. Jak tam na imprezce Domino Pizza?
Domino Pizza.
Co to tak lat?
Eee.
What?
Nowa ksywka dla Dominika, Domino Pizza.
Ja pierdolę.
Domino pi, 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 pizza, pizza.
Pizza. Uaaaa! Jedź. Rozpędził się jakoś.
Ładnie, gdy Dominik na mnie tylko.
Co?
I ja ci zaraz walnę w łepetynę.
<laughs>
<laughs>
Ja mam energię dzisiaj.
Moc, energia.
No właśnie widać, że masz energię, widać.
A, bo
Nie widziałem.
No nie, nie wiedziałeś, nigdy nie wiedziałeś.
Nie.
Siwy dym, siwy dym,
Widziałem.
Siwy jesteś.
żołnir na dwa koła.
Czy biały jesteś?
Krę- Kręcę kółką, e, kręcę kółko M dwójką.
Jest czarny? Nie wiedziałem.
No czarny, no dobra, już usłyszałem. Dobra, witam was, witam, witam w... Witamy w American Truck Simulator dwa. Y, American Truck Simulator już będzie raz. Zapraszam.
A za ile to?
Remiza, ale to... Remiza, ale to Wiksa. Cicho tam, Dominik.
A...
Nie gadaj sam do siebie.
No właśnie, nie gadaj tam. Nie gadaj tam.
A, ty, bab, babcia mi go pokazywała. To już wiem jaki.
A co, co ci babcia pokazywała?
Podoba mi. Ale to-
Jak, jak się je mięso? <clears throat>
Ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Cisza.
Zdrowie. Ej, Filip, Filip jesteś?
Ja pierdolę. No.
Yy, a nie, nie, nie. Ej, Dominika, ty masz na głośności telefon?
Tak.
Okej, to nie, nie. Powodem.
Zaraz.
Zaraz to ja słyszę chyba dziesięć.
Zaraz, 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 zaraz.
Ale w ogóle Dominik, jak tam u ciebie?
Gdzie nie było mnie w kiblu?
E, majstry, gdzie tu wjechałeś?
No momento, zimno.
Dobrze. Dobrze, koleżko.
Uno momento.
Bo mi nie laguje laptopa. Miałem podziw.
Jedziemy! Oporowe promowanie na Szczakowie. O kurde, nie, nie, mocy nie opanowałem.
Nie, bo ja mam dwa monitory. Ej, mam dwa, mam dwa monitory, a tych są na rozdzielczości. Można sobie to zagrać w Eurotrucka.
Dobrze.
Prawie zrobiłem siekierkę.
Boże, serio oporowe to bronowanie. U kogo przegłos jest?
Kogo? Nie, nie u mnie.
U mnie.
Czemu?
Oglądam telefon.
O kurczę. O kurczaczek. Ominąłem troszkę omijaczka. Nie no, ja sobie robię. O, o kurczaczek, zrobiłem omijaczka. O kurwa, omijaka jebnąłem. Przepraszam. Uno momento. N dwójką. Nie wiem, no zbyt oporowy. Zbyt oporowe to bronowanie.
O, Romasz, siema.
Same omijaki są przez to. Dzień dobry.
Romasz.
No.
Dzisiaj się nie zagramy w coś jak w Rocket League. Uno momento. Jezus Maria, jaki ładny. Oczywiście nic nie widzę, typowo. O kurczaki latające w powietrzu.
Ty tego sztyk na Bugowska zmieniłeś?
Ja?
No.
A zależy, kiedy oglądałeś ostatnio mojego streama, kiedy w to grałem.
No chyba tydzień temu.
Chodzi ci, że miałem tą standardową?
Ty grasz u siebie na, na tym, na singlu, czy u chłopaków, z chłopakami?
Na singlu, na singlu akurat to jest. Gdzie jest mój ciągnik? Jest moje pole. Moje pole mi ukradli. O. No to nie, nie wiem, o co ci chodzi dokładnie, ale tutaj mam oborę i tutaj gospodarkę.
Mi bronę ukradli.
Tutaj będzie.
Od sześćdziesiąt.
O. Nie patrzę, że jest sierpień yy, wcale. Już sobie przestawiam tylko. Łap mnie za berło. Kwiecień. Nie! Nie! Co ja kliknąłem?
Tak.
O kurde. Nie, to miał być... Nie, ten dziewiętnasta może być. Ja ciebie, ale zaczęło mi dać wszystko. Laguję! Laguję! dwadzieścia F P S-ów! Przez przypadek kliknąłem tą funkcję przeładowania wszystkich pól na mapie. Super.
To za godzinę zagram sobie znowu w Minecrafta, dobra? Halo?
A?
Za godzinę będę grał w Minecrafta.
O, dobrze.
Okej.
I ale, o kurde, nie w tą stronę.
Muszę wioskę znaleźć, ale ja nie mogę.
No momento.
Oj, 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 spadłem do kanionu.
No momento.
Uno momento.
To nie było, jakby miał jakieś łóżko, tylko tu nie ma łóżka. No szkoda. To bym se cyknął. To bym se cyknął tą. Łoterka bym se cyknął. Łoterka bym se cyknął bez kitu.
Uno momento. Mała, chodź ze mną. Uno momento. Jadę
Kurwa, kurwa. Kurwa już.
Tyle, że koniec Minecrafta.
Nie właśnie tylko ja mam tutaj to od razu.
Szkurde no.
Ja pierdolę, ale dziwnego i...
No masz je. Ty, skubana jebana, y, przepraszam. Stój! Nie chcę pracownika! Jesteś, sam jesteś pracownik.
O!
O! Zajebiście.
No to kurwa, jedźcie, kurwa, chuje, jedźcie, kurwa!
Czyli czekaj, bo do mnie, bo do mnie tego. Halo, telefon, halo, dzwoni pap.
Babka po piwo.
Jebana kurwy, no!
Dziękuję za to.
To ja będę w stanie jest. Jebane.
Dobra, jestem trochę niżej. Bo mam wrażenie. Kurde, że w nocy nic nie będę widział, tylko szkoda. Ile świń?
Cicho, cicho.
Co?
Mhm.
Nie.
A?
A! Dobra, oporowe sadzenie ziemniaków. I nie daję sobie robić coś. Nie, jednak daję, przepraszam. Jezus! dwadzieścia pięć na godzinę oporowe sadzenie. Zaraz z tej sadarki powy-, powylatują te wszystkie kartofle.
O, ja pierdolę wcale. Bo sam jedzie, kurwa, zale.
Jedzie! Jedzie! Maszyna! Jak dzik! A mój? Nie ma brony. Bo brony się pogną całe. Nie wiem, jakoś se machnę przez środek.
Cicho.
Dobra, mam pochodnie.
O czym ty, Antek, gadasz? Ja się pytam.
Piosenka taka leci.
Jedzie! Boże, ale szybko te kartofle daje. Podajnik.
To mnie... Wszystko, o. Świetlę sobie wszystko. O, cztery pochodnie, fajnie. Dobra, to ja spadam. Nara.
Siema.
Nara, kurwa.
To jest, kartofle się skończyły! Jezu Chryste. Tak po, po, po środku sadzenia się skończyły kartofle. Ty, no tego jeszcze nie grali, takich jaj. Aż się boję zapytać, to tu panu tak spier...
Dobra, bez, nie chcę mi się podnosić. To ma, miała być szybka akcja, bo jak to całe pole będę chciał sobie ustawić, żeby było ziemniakowe, to nie, bo na nim stoi obora. I dlatego muszę to szybko jakoś sobie zasadzić po prostu. Uno momento. Antek, chodź ze mną. Uno momento. Jadę Opelkiem. Jadę, nie, jadę trzydziestką. O, ale to pasuje.
Uno momento, jadę.
Uno momento.
Kurwa, nie wiem wolne.
Antek, chodź ze mną. U, a, uno momento.
O, już przyszedłem.
Jadę trzydziestką.
A!
Nie.
A!
Nie.
Jadę trzydziestką. Uno momento. U, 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 uno momento. Dobra, opuszczamy szybko sadzarkę i jedziemy, bo to czasu nie ma.
Drewno. Uno momento. Dobra, mam pomysł. Ja będzie, będzie siedemnaście minut no nie? To się zobaczycie. Zobaczymy się w kolejnym live z Minecrafta. Gotowy na to już później. Narka, do później, pa, pa.